Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy środę, dwudziestego dziewiątego grudnia. Sprawdzimy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Środa, dwudziestego dziewiątego grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Środa, dwudziestego dziewiątego grudnia dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. No tutaj karta pokazuje bardzo miły, sympatycznie spędzony dzień. E, możliwe są jakieś takie e, miłe spotkania, jakieś prezenty, e, jakieś mm, miłe sytuacje ogólnie życiowe. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć wokół siebie jakiegoś adoratora, kogoś w waszym wieku, bądź też osobę troszeczkę młodszą. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, no tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie otrzymać jakieś pieniądze, możecie otrzymać jakąś pomoc. Tutaj karta też może wskazywać na to, że to właśnie Wy w dniu dzisiejszym wyciągniecie do kogoś pomocną dłoń. Karta też może mówić o tym, żeby w dniu dzisiejszym zachować taką równowagę, jeżeli chodzi o dawanie i branie. Osoby spod znaku bliźniąt. No tutaj karta pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z kimś bardzo takim wycofanym, onieśmielonym, zakompleksionym, tak zwaną szarą myszką. Karta może mówić, że to właśnie Wy dziś poczujecie się w ten sposób. Ktoś może wytknąć Wam Wasze kompleksy, jakieś braki. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, no tutaj karta pokazuje, że coś może być ponad Wasze możliwości. Możecie komuś bądź czemuś nie dorastać do pięt. Ktoś może czuć się wyżej od Was. Karta może wskazywać różnego rodzaju kursy, szkolenia, jakieś warsztaty. W takim życiu codziennym mi bardzo często ta karta pokazuje kuriera. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, tutaj karta pokazuje, że dziś mogą być jakieś problemy, jeżeli chodzi o komunikację, dogadywanie się. Możliwe są różnego rodzaju spory, jakieś kłótnie. Tak więc też uważajcie na to, co mówicie i też um, uważajcie na to, co innym przekazujecie, żeby ktoś po prostu czegoś źle nie zrozumiał. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, no tutaj taki bardzo, że tak powiem, normalny, codzienny dzień, nic nie będzie się ciekawego działo zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Ogólnie też karta może wskazywać na to, żebyście właśnie dziś zachowali taki umiar. Osoby spod znaku wagi, no tutaj karta pokazuje jakieś ważne dokumenty, informacje. Tak więc uważajcie na różnego rodzaju właśnie papiery, jeżeli będziecie coś załatwiać. Karta też może wskazywać różnego rodzaju odcięcia się, że wreszcie będziecie się chcieli czegoś bądź kogoś pozbyć. Też jeżeli chodzi o takie kwestie zdrowotne, karta może wskazywać na różnego rodzaju zabiegi chirurgiczne. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj karta pokazuje, że dziś macie szansę odnieść jakieś zwycięstwo. A dosłownie możecie coś wygrać, tak więc warto uczestniczyć w różnego rodzaju konkursach. Tak więc osoby spod znaku Skorpiona będą bardzo zadowolone z dnia dzisiejszego. Jeżeli chodzi o Strzelce, tutaj karta pokazuje, że dziś możecie coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, coś może umknąć waszej uwadze i tak naprawdę to, czego aktualnie potrzebujecie, jest bliżej niż Wam się wydaje. Tak więc miejcie dziś oczy dookoła głowy. Jeżeli chodzi o koziorożce, no tutaj karta pokazuje, że coś się przeciągnie, na coś przyjdzie Wam dłużej poczekać, coś dosłownie może zawisnąć w powietrzu. Karta też może wskazywać na to, żebyście spojrzeli na daną sytuację z zupełnie innej strony. Jeżeli chodzi o takie kwestie zdrowotne, to tutaj uważajcie na nogi. Wodniki. No tutaj karta pokazuje, że dziś ważną rolę może odegrać jakieś dziecko. Dosłownie możecie dowiedzieć się o narodzinach jakiegoś dziecka. Jest to bardzo dobry dzień dla osób, które starają się o dzieci. Tutaj karta też może mówić o tym, że będziecie podążać całkowicie nową drogą. Karta też może wskazywać na różnego rodzaju adopcję, na przykład zwierzaków. Jeżeli chodzi o taką przestrogę płynącą z tej karty, to tutaj uważajcie na to, żeby w dniu dzisiejszym nie wykazać się taką dziecinną naiwnością. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku ryb, no tutaj karta pokazuje różnego rodzaju jakieś braki, straty, zguby. Tak więc uważajcie na to, co dziś podpisujecie. Miejcie oczy dookoła głowy. Dziś też możecie właśnie odczuć, że czegoś tak naprawdę Wam brakuje.
Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanej środy i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!